Hi ladies, jest poniedziałek. A jak poniedziałek, to księżyc. A jak księżyc, to tajemnice, intuicja, iluzja. No, po części karma też. Więc zobaczymy. Tęsknoty. Czy on za tobą tęskni? Jeśli tak, to za czym? Jest tęsknota, pierwsza karta tęsknoty mi wyszła. On jest w takim... Patrzy i się przygląda, na razie z dystansu, bo jest mu przykro. Jest mu po prostu przykro. Dlaczego jest ci przykro? Bo ty czegoś go nauczyłaś lub on chciał ciebie czegoś nauczyć, ale to się wymknęło. Przerosło go. Dosłownie go to przerosło. Tak jakby był zbyt bardzo zadufany w sobie i to go przerosło. Bardzo mocno w głowie siedzi ten mężczyzna. On <clears throat> nie może sobie pozwolić na uwolnienie bez ciebie, tak jakby przy tobie był wolny. Jest w dużym zubożeniu emocjonalnym, taka zgnilizna trochę z niego wychodzi, popsute wnętrze. Co tu jest popsute? A, manipulacje. Manipulacje, ale ty się okazałaś być tą cesarzową. A on zaledwie królem. Ta zgnilizna jest właśnie z tych manipulacji. On tutaj ucieka w jakieś takie marzenia, jakieś tam tworzenie sobie w głowie, jakieś scenariusze, które nigdy się nie ziszczą. Jest bardzo głębokie ego, które mocno go po pierwsze rani, po drugie on coś sobie wymyślił, że on będzie coś budował i że będzie bardzo tego chronił. Co ty tam budujesz? <clears throat> Odcięcie się od swojej strefy emocjonalnej. To on buduje. Czyli buduje mury jeszcze większe, już nie takie kolce, a mury po prostu.
No jest tutaj zawieszenie w komunikacji. On jest bardzo taki butny. Ty złamałaś jemu męskość. Nie wiem, czy tam żeś go kopła za mocno i mu się <clears throat> bakłażan połamał, czy ta buława żeś mu wzięła, złamała. <laughs> Ale to jest jakiś konflikt, no jest ta wieża, więc jest rozstanie. Również tu mogą być zamieszane jakieś osoby trzecie. W to wszystko, być może jakaś kobietka z jego strony, być może jakiś chłopek z twojej strony. Brak kontaktu jest, no. Na chwilę obecną najprawdopodobniej tak zostanie. U ciebie mogło być dwóch panów, w sensie on i jakiś jeszcze. Ewentualnie może się jakiś nowy pojawić. Więc tak tęskni, za czym jeszcze tęsknisz? Co mi z tym gardłem? <clears throat> Ma nadzieję, że to jeszcze nie jest skończone, że to się odrodzi w jakimś takim nowym cyklu, że jest jakaś opcja, że to się może odrodzić. Ale debil. No znowu uważa, że się nie nadaje. To... Chłop w ogóle podchodzi trochę od dupy strony, że tak powiem. Relacja karmiczna ewidentnie. Zapytałam, czy coś z tego jeszcze <clears throat> będzie. <clears throat> Co jest? <clears throat> Nie mogę mówić. I tak, i nie. Bo tu by trzeba było wyzbyć się kłamstwa z którejś ze stron. Trzeba by było wyzbyć się braku zaufania, ograniczenia w zaufaniu. Ty też powinnaś tu popracować, bo jakieś poczucie zdrady masz w związku z tym panoczkiem. Tyle ode mnie. <clears throat> Więcej się nie wgłębiam. Trzymaj się, buziaczek.